Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was kolejną opcję na pyszne danie i tym daniem będą pierożki robione bez lepienia. Albo robicie małe, albo robicie duże, a więc co sobie życzycie. Naprawdę będą pyszne i dla tych, którzy zaczynają gotować i nie wiedzą, jak lepić, to super opcja. Przynajmniej się tak wydaje. Pokażę Wam, jak się robi farsz w skrócie. Pod spodem podam Wam link do farszu, tak żeby dokładnie zobaczyć, jak ja robię ten farsz z pieczarkami. Naprawdę powiem, kochani, że nikt nie wyczuje, że to nie jest farsz z suszonych grzybów. I jak macie te ciemne pieczarki, te brązowe, połączcie z jasnymi. One są takie bardziej twarde i naprawdę dobrze się nadają, ponieważ są bardziej aromatyczne. Na pewno wyjdą, na pewno będą smaczne, ponieważ to nadzienie będzie smaczne. Oczywiście takie pieczarki możecie sobie połączyć z kapustą kiszoną, zrobić ten farsz i nadziewać również z kapustą i z pieczarkami. Idzie również. Ja Ci Wam pokażę tą opcję właśnie bez lepienia. Prosty sposób, nic specjalnego, ale dla początkujących myślę, że będzie jak znalazł. I teraz przejdę, pokażę Wam, jak ja robię te pierożki, albo uszka, albo małe ravioli. Ja można prosić o łapki, o suby. Będę się bardzo cieszyła. Zapraszam. I teraz przejdę do obrania albo do oczyszczenia sobie tych pieczarek. Możecie zrobić tylko i wyłącznie z tych ciemnych. Dla mnie najlepiej są mieszane. I teraz końcówki obcinam. Można je tylko krótko opłukać. Potrzebuję ze 3 ząbki czosnku, obiorę, wycisnę przez praskę i dołożę do smażenia. Mam 400 gramów i tutaj 200 gramów tych ciemnych i kroję już w kostkę. Drobniutko. Tak to już wygląda. I tak kroję te moje wszystkie pieczarki w kostkę drobną. Obrałam czosnek i wyciskam. Dwie łyżki masła daję do tego, ale możecie również usmażyć na oliwie, na smalcu, na maśle tym klarowanym. Wrzucam te pieczarki. Możemy również kroić jedną taką średnią cebulkę. Teraz mogę sobie przyprawić. Daję łyżeczkę soli, pieprz czarny, łyżeczkę, Papryka słodka, też łyżeczkę. Można dać troszeczkę ostrej. Czubricę jak mamy, również z łyżeczkę, bo tutaj musi być naprawdę fajny smak. Jak tu będzie fajny smak, to całość będzie smaczna. Daję łyżeczkę pieprzu ziołowego. Teraz próbuję, czy jest dosyć soli, czy przypraw. Super. Pod koniec możemy dać z łyżkę pietruszki zielonej. Naprawdę coś pysznego. O dwie, można powiedzieć trzecie, albo przynajmniej o połowę zmniejszyło swoją objętość, a więc 600 to nie jest tak dużo na uszka, na jakąś rodzinę większą dużo, to zróbcie z połowy. I jak przestygnie mi to, daję dwie łyżki bułki tartej. Tak wygląda już ten farsz. Możliwe, że zrobię jeszcze parę pierożków. Tym razem rozwałkuję, żeby Wam pokazać, jak zrobić uszka albo ravioli. Zapraszam. Zobaczcie, a więc farsz już mam. Tutaj są same pieczarki usmażone, przyprawione, troszeczkę bułki tartej, a pod koniec dołożę jeszcze tylko jajko, można samo żółtko, wtedy się ładnie Wam bardziej zwiąże i będzie smaczniejsze. Teraz przejdę do zrobienia sobie ciasta. Mam pół kilograma mąki pszennej, typ 405, łyżeczkę soli. Kto zna moje ciasta, nie może zabraknąć jajka. Z łyżkę oleju albo oliwy. Mieszam. Tutaj mam 250 ml wody. To jest około szklanki. I ja wlewam z połowę. Mieszam. To jest dla tych, którzy nie wiedzą mniej więcej, czy szklankę, czy pół szklanki, czy 2/3 szklanki. Chcę Wam pokazać po prostu, jak wygląda to robienie ciasta, żeby zrobić odpowiednie, żeby nie za rzadkie i nie za suche też nie może być. I zobaczcie, tu jest jeszcze, wszystko się nie połączyło, a więc wlewam i tak powinno być około 250 ml tej wody ciepłej. Mieszam i jakby wszystko musi Wam wejść Ta woda musi wejść po prostu w to ciasto. Prawie za każdym razem jest podobnie. Lepiej rzadsze, można dosypać mąki, niż gęste, twarde, bo wtedy jakby rozrobić, żeby było elastyczne, będzie ciężko. Tak wygląda i to jest dobre. Teraz wyrobię troszeczkę na stolnicy z 2-3 minuty. Odstawię chociaż na 15 minut, 20, żeby sobie postało, rozkurczy się i wtedy będzie idealne na pierożki albo na uszka. I potrzebujemy z około 50 gramów mąki na podsypanie. I tu biorę sobie z 50 gramów mąki na podsypanie i już wykładam na stolnicę. Już Wam wspominałam, tutaj robię często pierogi na zabawy te polonijne. Właśnie zawsze się pytają, jakie one smaczne, się pytają, jakie to ciasto. A ja mówię normalne, tyle że daję zawsze jedno, dwa jajka. A więc teraz ugniatam sobie i jak zobaczycie, że jest troszeczkę na przykład za rzadkie czy coś, to możecie podsypać troszeczkę mąką. I wyrabiam z 2-3 minuty. Kształt pierożków może być różny, zależy od Was. Wkładam na 15-20 minut. Biorę połowę, około 300 gramów, odkładam. Te zmieszam z kapustą. Jedno żółtko. Może być troszeczkę białka też. I mieszam. Proszę zobaczyć, ciasto sobie postało 15 minut. I już wyciągam. Pięknie, elastyczne, bardzo fajne, przyjemne. Nawet się nie klei się do stolnicy. Teraz ja sobie takie ciasto pokroję na 3 podobne kawałki. A ten będę sobie wałkować na taki kwadrat. Ja go sobie rozwałkuję, ułożę sama jakby. Można sobie podsypać trochę mąką. Nie zaszkodzi. Wałkuję. Bardzo cienko. Możemy sobie teraz podsypać jeszcze raz mąką, żeby Wam się nie kleiło. Obracacie i zaraz będziemy robić te nasze pierożki. Z tej strony nie sypiemy może, żeby nam się lepiej kleiło.
Biorę jedną łyżeczkę i nakładam z 2 cm, a tutaj również z 2, ze 3 cm tu, ponieważ my będziemy go tutaj zawijać. I zakrywam jakby. I tak to już wygląda. I wycinam. Możemy sobie obtoczyć w mące i wycinam już następny. Gotowe. Położę tu, żeby było widać. To jakbyście nie chcieli robić na przykład uszek, lepić, kleić, możemy zrobić również takie małe pierożki i wycinamy. I mamy takie malutkie pierożki. I zagniatamy na nowo. Bierzemy następny kawałek ciasta i zagniatamy na nowo. I robimy ponownie malutkie. A więc to, jakiej wielkości chcemy, żeby były, to zależy od nas samych. Na te duże, czyli na pierogi, nakładam trochę więcej. Bierzemy, możemy połową szklanki, czyli bierzemy tu, gdzie się kończą, to gdzie się kończy tutaj nadzienie, widzicie, tu, i wtedy wciskamy i jest ta połowa. I wtedy to wygląda jak na przykład w kształcie pieroga. Tego robię sobie małe pierożki albo uszka. I tak robię dalej. Przyciskam naokoło, fajnie tu, tak przyciskam. Już mam kształt jakby tego pierożka. I tutaj również połową, czyli biorę tu, zaraz za tym, z 2-3 mm i wykrajam.
I teraz mogę gotować sobie najpierw te duże. Jak się zagotuje, potrzebuję około 4 minutki, nieraz 5, nieraz 3. Zależy, jak grube było to ciasto. Czas mija. Zalewam troszeczkę zimną wodą, bo chcę, żeby troszeczkę ten smak był jednak tej wody. I już wyciągam. Jak się woda teraz zagotuje, dodaję troszeczkę soli jeszcze, ponieważ to ciasto wyciągnęło sól. I wrzucam już tą drugą turę. Nastawiam na 4 minuty. Te duże, a tutaj mam te małe. Nawet można powiedzieć, że średnie. Kochani, tak wyglądają. Pyszne. Coś pysznego. Ale dla mnie musi być cebulka do tego albo w barszczu. Możemy polać cebulką. I zobaczcie, to jest ta opcja na pierożki bez klejenia. Mam nadzieję, że Wam przypadnie do gustu. Możemy tylko jeszcze posolić, jak lubimy. Zapraszam, dziękuję i do widzenia. Pyszne.